Siemaneczko, witam Was oczywiście Zenek i zapraszam Was dzisiaj na film z bardzo długo już wyczekiwanego Zetora Forterry sto czternaście czterdzieści jeden, który mamy w swoim gospodarstwie. Dlatego zapraszam Was na początek na krótką prezentację.
So hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter.
Także widzicie, Zetor sto czternaście czterdzieści jeden Forterra, e, czeska myśl technologiczna, czeski silnik, czeskie wykonanie, nawet Ursus swego czasu zapożyczał silniki do swoich maszyn. Ciągnik czterocylindrowy, e, o mocy stu dwunastu do stu czternastu koni, tak jest określany, e, katalogowo. Do niego jest dorzucony, e, też czeski Tur Track Life dwieście sześćdziesiąt, którego wtedy Zetor tutaj polecał jako takie sprzężenie. E, ciągnik ten w naszym gospodarstwie pojawił się w roku dwa tysiące piątym. No i w-, e, od tego czasu był to do dziesią-, do dwa tysiące dziewiątego roku jeden z większych ciągników, jakie mieliśmy w swoim gospodarstwie, ponieważ wcześniej to były M T Z-y osiemdziesięciokonne, a, no, a tu nagle taki przeskok, wow, przychodzi ciągnik, który ma sto koni, więc to już była całkiem fajna sytuacja, jeżeli chodzi o pracę w polu takim większym, e, ciągnikiem. Jeżeli chodzi o jakieś usterki, naprawy w tym ciągniku, e, w roku chyba jedenastym albo dwunastym wymienialiśmy sprzęgło. No niestety nie wytrzymało, e, ale zapomnieliśmy wymienić też, znaczy zapomnieliśmy, nie chcieliśmy wymieniać tego łożyska, stwierdziliśmy, że jeszcze pochodzi. No i to był oczywiście błąd, bo te łożysko również trzeba było wymienić. Dzisiaj by trzeba było go znowu rozpołowić. No i, e, całego sukcesu dokonać do końca, także jak będziecie kiedyś rozpoławiać, wymieniać sprzęgła, pamiętajcie o tym łożysku. Dlaczego one tak szybko padło? No właśnie pracował on z tym turem, więc miał troszeczkę obciążenia, no i nie dziwota, e, zwykła skrzynia, więc ciągnik troszeczkę mógł się tutaj narobić. W chwili obecnej ma przepracowane pięć tysięcy sześćset motogodzin, nadal pracuje, nadal są dla niego zajęcia i to całkiem niemałe. Jak widzicie, stoi z przetrząsaczem, owija, nadal pracuje z turem, także zadania są dla niego jeszcze tutaj do ogarnięcia. E, także tyle można takim skrótem powiedzieć na temat tego ciągnika. Ja zabieram się za robotę, bo mi cały dzień ucieknie, także widzimy się za chwilę.
Także jesteśmy już, słuchajcie, w, w ciągniku. Myślę, że jak na dwa tysiące piąty rok całkiem przestrzennie, całkiem sporo miejsca. No i ten design jak na tamte lata już w miarę tutaj ogarnięty. Także zabieramy się w tym momencie do włączenia przetrząsacza. On już jest przeze mnie rozłożony wcześniej. Muszę sobie tu przypomnieć, jak to wszystko było. No oczywiście E H R, gdzie już w dwa tysiące piątym roku to było ciężko dostępne w niektórych zachodnich maszynach. Zetor to już miał u siebie. Jest to jego własny E H R, który skonstruował. Sprawdza się tutaj bardzo dobrze. Łukasz by mógł powiedzieć, bo on bardzo dużo siał, orał, więc jemu tutaj było to na pewno pod ręką. Także słuchajcie, z tyłu dźwignia, która włącza wałek, znaczy włącza, no daje go w pozycję neutralną. No i oczywiście przełącznik. Pyk, włączamy sobie trójeczkę. No i lecimy po prostu z tym e, tematem. Obrotów nie będę tutaj dawał za dużo. Oczywiście przymknę sobie okno, żeby mi e, nie kombinowało. No i jeszcze ta wysokość tutaj przetrząsacza, którą musimy sobie obniżyć. No i przechodzimy w tym momencie już na czwóreczkę. I zaczynamy zabawę z przerzucaniem. Na pierwszy rzut oka, tak możecie porównać, jak oglądaliście wcześniejszy vlog, e, gdzie przerzucałem John Deere'em. Tutaj troszeczkę mam o wiele większą widzialność, jeżeli chodzi o prawą stronę. W John Deere'ze ten błotnik był trochę wyżej, no i on już mi znacznie przysłaniał tą prawą stronę, więc tutaj bardzo duży plus, jeżeli chodzi o Zetora, że jest bardziej przestrzenny. No i tutaj możemy więcej zobaczyć. Ja teraz mam tutaj clean, obrócę się od razu na prawą stronę, żeby dwa razy po tym samym nie jeździć, potem tutaj wrócimy. No niestety zabawa na takich klinach zawsze jest, więc troszeczkę trzeba pokombinować. Jak widzicie, e, dzisiaj będę przerzucał, ale nie będę przerzucał całego kawałka, który kosiliśmy w ostatnim odcinku. Tylko po prostu poprzerzucam tu, gdzie jest gęściej, gdzie nie będzie możliwości, żeby to doschło równomiernie. Także objadę sobie teraz e, tą całą działkę, można powiedzieć, dookoła, e, bo tutaj na poprzeczniaku, znaczy na poprzeczniaku tym jeszcze akurat takiej masy nie ma, ale tam dalej jest już e, troszeczkę więcej, dlatego akurat zależy mi najbardziej na tych grubych e, pokosach, żeby to rozrzucić. E, dlaczego nie robię całości? No bo po prostu tej masy wszędzie nie ma, a ja nie chcę z tej zielonej trawy zrobić siana, bo jakbym to wszystko rozrzucił, to temperatura, która będzie dziś i jutro na poziomie dwudziestu stopni, no znacznie by to przesuszyła, już nawet jadąc tutaj po tym, e, będą to znacznie przesuszone e, odcinki. No ale no niestety coś za coś, tak po prostu trzeba jakiś kawałek poświęcić.
No, co, co oczywiście mogę powiedzieć e, o Zetorze? Myślę, że jest to ciągnik na pewno godny i warty polecenia, jeżeli chodzi na przykład o stosunek pieniędzy do wykonania. E, bardzo poręczny, bardzo wydajny e, i w zasadzie nigdy z nim nie mieliśmy jakichś problemów, choć słyszałem, że niektórzy rolnicy, niektórzy użytkownicy mieli problemy z silnikiem, właśnie skrzyni, ze skrzy-, chociaż ze skrzynią ja też nie wiem, co mogłoby się tam stać. No jedynie co, no to wróćmy tylko do sprzęgła i faktycznie te sprzęgła e, były do wymiany, ale to jest chyba e, taką udręką każdego ciągnika, jeżeli pracuje z turem. Ja też nie wykluczam, że na przykład w naszym John Deere sześćdziesiąt cztery trzydzieści, który ma tura, za jakąś chwilę nie przyjdzie na niego czas, że trzeba będzie coś po prostu z tymi sprzęgłami e, kombinować. A tam nie jest już sprzęgło jedno, tylko jest każde sprzęgło na e, każdym biegu, więc to już będzie naprawdę konkretna zabawa, ale na razie odpukać, e, nic się po prostu e, z tym nie dzieje i oby zostało tak e, jak najdłużej. Zetor u nas wcześniej w gospodarstwie, no tak jak wspominałem, był takim głównym ciągnikiem, e, bo on praktycznie orał e, i też siał. No oczywiście tam inna uprawa jak brony, no to był M T Z, więc M T Z-em sobie tutaj jeszcze radziliśmy. Ale on latał z tym famarolem, który też widzieliście w jednym z vlogu, ten e, pół, znaczy zawieszany, ale nadkładany nad siebie, także jakby nie patrząc, no ten ciągnik miał na dobrą sprawę co ciągnąć i co dźwigać, bo ten kosz zasypowy był tam na poziomie siedmiuset kilo, plus cała maszyna, cały sprzęg, no to tam już ładny tonaż mu się z tyłu po prostu robił, ale po prostu radził sobie i nie było tutaj mocnych e, na niego, byliśmy z niego naprawdę e, zadowoleni. Skrzynia biegów oczywiście jest tu czterobiegowa, mamy rewers, przód, tył, chyba też nawet o tym mówiłem w wożeniu obornika, jak tam pamiętacie, widzicie, cały czas się odwołuję do jakichś filmów, bo gdzieś te informacje już zamieszczam. Do tego dochodzi jeszcze skrzynia tak zwana wolna i szybka, więc mamy cztery na wolnym, cztery na szybkim, plus jeszcze tutaj mamy dwa żółwie, takie zwalniacze, z których też się naprawdę tutaj korzysta. Najbardziej przydatne były w momencie orki, kiedy ciągnikowi po prostu brakowało czasami mocy, no i trzeba było go troszeczkę zredukować pod obciążeniem, więc te żółwie tutaj jak najbardziej zdają egzamin. Tak samo ja teraz tutaj z nich korzystam, więc jest naprawdę elegancko. Także tym ciągnikiem naprawdę bardzo fajnie się pracuje, choć jedyna rzecz, która mnie boli na przykład przy pracy z turem, no to jest właśnie ten rewers z prawej strony. No bardzo bym chciał, żeby on był wyprowadzony tak jak jest teraz tutaj z lewej. Wtedy jest to o wiele lepiej, pracując jedną ręką tutaj turem i drugą e, mieć po prostu rewers przód tył, bo tak to po prostu mamy trzy dźwignie, które są poddane pod kontrolę jednej ręki.
No i przy ładowaniu balotów, obornika czy tego typu rzeczy, no jest to bardzo uciążliwe i mało ergonomiczne. Dlatego no to bym na pewno tutaj w tym momencie zmienił. No ale na dobrą sprawę jest to, słuchajcie, rok dwa tysiące piąty, więc i tak nie mamy co tutaj specjalnie wymagać jak na tamte lata. To i tak już wielki ukłon, że ten rewers pojawił się z tej prawej strony, a nie mieliśmy po prostu innej skrzyni, tak jak jest typu w M T Z-cie, czy, czy, czy też w innych tego typu starszych modelach. Chociaż już ja wiem, Ursusy miały ten taki a la rewers, czyli miały pierwszą, drugą skrzynię, no i wsteczny tutaj w drugiej dłoni, więc może i to nie jest jakimś tam wielkim wyczynem, jeżeli chodzi o Zetora jak na tamte lata. Co do samego tura, no to jest on oczywiście sterowany za pomocą joysticka, nie są to jakieś elektrozawory, tylko po prostu e, linki, które są tutaj po, po, poprowadzone razem z rozdzielaczami, ale to już ma taki bardzo fajny e, i poręczny zakres pracy. Do tego jest ta trzecia funkcja jak do krokodyla czy do e, łap do, do balotów. No i oczywiście osprzęt też e, pra-, pasuje, czyli łyżka, krokodyl do, do John Deere'a, jest to jak najbardziej kompatybilne. Zresztą no, głupotą byłoby, gdyby tutaj producenci e, starali się robić swój osprzęt do e, innej maszyny. To tylko w ładowarkach jest ten e, idiotyczny pomysł, żeby każda miała po prostu swój osprzęt. Dla mnie to jest w ogóle nieporozumienie. To powinno być tak jak trzypunktowy układ zawieszenia e, w ciągnikach, czyli każda maszyna pa-, ten pasuje i tak samo powinno być z łyżką czy z czymkolwiek innym, więc tutaj na przyszłość taka może mała rada, żeby to jakoś dopracować. Kolejnym, słuchajcie, takim mankamentem, który poddaję pod wielki minus, chociaż to nie jest minus ciągnika, tylko bardziej minus dla nas, że o tym nie pomyśleliśmy, jest tutaj brak klimatyzacji w tym ciągniku. No, jeszcze raz odwołam się do tego roku dwa tysiące piątym. Nikt po prostu nie, nie, nie przemyślał tego, zawsze to było szkoda pieniędzy, to bodajże wtedy kosztowało chyba około trzech i pół tysiąca, każdy liczył każdą złotówkę, e, więc to było na takiej podobnym, e, na podobnej zasadzie jak Joker Farm do John Deere'a też nie wziął sobie e, klimatyzacji i ten wiatraczek miał tutaj z prawej stronie na słupku, więc e, ten sam błąd popełniliśmy i też e, tutaj wam mówię, że no, ta klimatyzacja no musiałaby być takim tutaj standardem, choć wiem, że bardzo dużo maszyn e, czy ciągników e, no jednak dalej tą klimatyzację daje jako opcja dodatkowa, co dla mnie to jest po prostu, nie wiem, no też dziwna, dziwna rzecz. Już w dzisiejszych czasach to powinien być standard e, i nie powinno to podlegać żadnej e, dyskusji już. Nawet dajcie w tych cenach, żeby ta cena była, niech te trzy tysiące będzie wyższa, ale niech ta klima będzie. Osoba, która przychodzi i kupuje tą maszynę, nie będzie musiała o takich pierdołach po prostu myśleć, a niby pierdoła pierdołą, ale ma bardzo ważne znaczenie tutaj, więc to był taki nasz błąd, że tej klimatyzacji nie wzięliśmy do tego ciągnika.
Co tu jeszcze? No Zetor oczywiście nie ma żadnego e, zawieszenia pneumatycznego, nie ma ani amortyzowanej osi, ani też tym bardziej kabiny. Dodatkową jego udręką jest po prostu ten tur, który jest, tak jakby widzicie, na sztywno, czyli też nie ma żadnych zabezpieczeń hydraulicznych, które gdzieś by go tam w jakimś stopniu amortyzowały. Tego naprawdę bardzo brakuje, kiedy jedziecie drogą, kiedy jedziecie przede wszystkim nierówną drogą po dziurach. Ten tur naprawdę potrafi tak skakać. Eee, no nie jest to zbyt komfortowe i na pewno nie jest to dobre dla maszyny, ponieważ te spocznie się to wszystko tam wyrabiają, siłowniki też dostają po, po głowie. No i sam przód w ciągniku e, też na pewno nie jest z tego tytułu zadowolony, ponieważ no, e, ten tur akurat nie jest e, amortyzowany. Oczywiście kwestia tego dołożenia akumulatorków, no i wydaje mi się, że sprawa byłaby rozwiązana, ale w chwili obecnej ten ciągnik już tak e, u nas nie pracuje, jak było to kiedyś, więc e, wydaje mi się, że taki dodatkowy wydatek byłby w tym momencie e, tutaj zbędny. No ale oczywiście jak kto woli. Że zbiornik jeszcze paliwa w tym ciągniku jest bodajże na poziomie stu dwudziestu do stu trzydziestu litrów, także myślę, że śmiało cały dzień w orce jesteście w stanie ogarnąć. A jak ze spalaniem w tym momencie przy takim przetrząsaczu, szczerze wam powiem, też tu nigdy nie liczyłem. Musiałbym teraz fizycznie zalać cały zbiornik, zmierzyć cały odcinek, który przepracuję, no i wlać tą różnicę paliwa, wtedy bym wiedział, ile mi fizycznie wyjdzie. Ale na dobrą sprawę wydaje mi się, że to będzie bardzo porównywalnie, jeżeli chodzi o John Deere'a, czyli coś na poziomie trzech litrów. W tym momencie przy takim przedrzucaniu e, ten traktor sobie tutaj na spokojnie e, spali. No i teraz oczywiście kwestia, wracamy z powrotem do e, przerzucania. E, sytuacja, którą chciałem wam tutaj, można powiedzieć, bardzo zobrazować, czyli dochodzimy do momentu, gdzie wczoraj mówiłem o tej naszej e, nawigacji e, i jak to się teraz roznosi, jeżeli chodzi o przerzucanie. Więc widzicie, mam e, za sobą, przed sobą w zasadzie trzy pokosy. Najszerszy mam w środku, tutaj jest ten mój po K D T C i oczywiście Łukasza e, kosiarka przednia. Ja w tym momencie jadę sobie mniej więcej po środku i biorę te trzy e, pokosy naraz tym jednym przejazdem. Więc to jest idealne rozwiązanie, jeżeli chodzi o... Ale tu mamy dziurę, widzicie? Myślę, że ją tu spokojnie sobie przejadę. Nie wiem po czym. Także widzicie właśnie, wracając do tematu, e, spokojnie sobie te trzy pokosy na szerokość biorę i je tutaj jak najbardziej rozrzucam.
Także takich filmów widzicie zielonkarskich jak dzisiejszy i poprzednie będzie na pewno więcej. No musicie wybaczyć, po prostu taki mamy okres akurat w naszym gospodarstwie, ale mam nadzieję, że w każdym z filmów będę tutaj starał się przekazać zupełnie inną wiedzę, o czymś sobie po prostu porozmawiamy, coś wam powiem, coś wam przekażę, także mam nadzieję, że zostaniecie ze mną dalej i będziecie oglądać kolejne odcinki. Także dołożę wszelkich starań, żeby te vlogi nie były jakieś tam monotonne, nudne. No najgorsze jest to, że nie mam kiedy robić czegoś pod muzykę. Po prostu brakuje mi tego czasu, ponieważ jak się wyjeżdża, no to się, no to się robi, no robota powinna iść, a nie tutaj na zasadzie nagrywania filmów. Ale jak już ruszymy troszeczkę większe kawałki, będę miał tą większy, większy zakres czasu, więc będę mógł sobie po prostu pozwolić na to, aby jakieś tutaj więcej detali dla was ponagrywać i żeby coś nawet pod tą muzyczkę co jakiś czas się pojawiło, bo jak na razie tych vlogów właśnie muzyczkowych jest coraz mniej. Także słuchajcie, kończymy robotę i kończymy dzisiejszy odcinek, także dzięki, że oglądaliście. Myślę, że coś innego, czyli Zetora wam na przykład pokazałem w dzisiejszym odcinku, troszeczkę opowiedzieliśmy, wiecie jak to wygląda. No i odcinek oczywiście z tego ciągnika też jest. No i co? Widzimy się w kolejnym, myślę, że w kolejnym odcinku będziemy zbierać to, co teraz tutaj przerzuciłem, także już wam zapowiadam, co tam może się wydarzyć. Mam nadzieję, że tym razem uchwycę trzy maszyny, czyli grabiarkę, presę i owijarkę, ale nie obiecuję, różnie to się może pogodzić, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, no i widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku.